Cześć, nazywam się Marcin Piwnik, jestem lekarzem i dziś chciałem Wam pokazać, jak się w miarę szybko nauczyć dermatomów, mapy dermatomalnej na skórze człowieka. Nauczyłem się tego na kursie terapii manualnej według standardów, standardów I F O M P T i do dziś mi się bardzo przydaje w praktyce klinicznej. Oczywiście zaznaczam, to są takie przykładowe mapy, te mapy bardzo się różnią. Mamy dużo zmienności anatomicznych i one pomagają być lepszym klinicystą, ale nie zawsze jest tak, że C jeden, C, tam C siedem wypada tu, a C osiem tam. Trzeba mieć na uwadze, że to tylko nam poprawia nasze badanie, poprawia naszą wiedzę. No więc zacznijmy. C jeden nie ma, ponieważ nerw trójdzielny unerwia nam twarz, więc to można by uznać za C jeden. Sam korzeń pierwszy nie ma unerwienia czuciowego, no to gdzie jest C dwa? No więc C dwa to jest taka potylica, tutaj jakbyśmy kogoś klepli mocno. Następnie mamy karczycho, czyli C trzy. Następnie nasze kaptury, tutaj to jest C cztery, barki, tutaj zewnętrzna część ramienia C pięć, potem zewnętrzna część przedramienia i duży paluch to jest C sześć, kciuk C sześć, potem C siedem to są te trzy paluszki, tu wewnętrzna strona dłoni, C siedem zewnętrzna strona palca piątego, zewnętrzna strona dłoni, strona, strona może nie zewnętrzna, tylko strona łokciowa i często tutaj dochodząca aż do nadkłykcia przyśrodkowego kości ramiennej. Następnie T H jeden to jest tutaj wewnętrzna część bicepsa, T H dwa to są pachy i lecimy dalej do dołu. T H trzy, T H cztery, T H pięć, T H sześć, T H siedem, T H osiem, T H dziewięć, T H dziesięć to są, to jest pępek, to jest linia pępka mniej więcej, T H jedenaście, T H dwanaście, L jeden to są nasze pachwiny, L dwa to są nasze wewnętrzna przednia strona uda, L trzy to jest przód, tutaj przód uda, przyśrodkowa część mięśnia czworogłowego, troszkę zewnętrznej tutaj części, zewnętrznej części uda. I teraz, żeby, żeby zapamiętać następne kroki, musimy sobie podzielić podudzie na takie cztery kwadranty, czyli mamy krawędź piszczeli, mamy, jakbym miał założone spodnie długie, to bym miał wewnętrzny i zewnętrzny szew. I tutaj rozejście pomiędzy naszym mięśniem brzuchatym, głowa boczna, głowa przyśrodkowa, to tutaj podział pomiędzy nimi. Można to podzielić na cztery kwadranty, część przednia przyśrodkowa, część przednia boczna, Tylna, boczna i tylna przyśrodkowa. No jak już to wiemy, to teraz lecimy. Zatrzymaliśmy się na poziomie L trzy, następny jest L cztery, więc kolano, przednio-przyśrodkowa część, tutaj kostka boczna i aż do palucha, to najczęściej jest to L cztery, tak pokazywany. Następnie część przednio-boczna, podudzia, przód i te trzy palce, to jest najczęściej tak ukazywane L pięć. Następnie część tylno-boczna, za kostką boczną i zewnętrzna krawędź, zewnętrzna krawędź stopy to jest S jeden. Następnie część właśnie spód stopy, tutaj wewnętrzna krawędź i część przyśrodkowo, przyśrodkowo-tylna podudzia to jest S dwa. Następnie S trzy to są tak zwane gacie kolarza, czyli jak kolarze mają takie miękkie, miękkie gąbki wsadzone w gacie, żeby, żeby im się nie obcierało. To jest właśnie taki mniej więcej S trzy. No i na końcu, uwaga, patrzcie, S cztery i S pięć. Mam nadzieję, że zrozumiecie tą anegdotę. I znowu podkreślę, to jest tak naprawdę taka zabawa po to, żeby to zapamiętać. Naprawdę trzy razy to powtórzycie łącznie z tą taką zabawą i będzie Wam łatwiej to wykorzystać klinicznie. Więc polecam i dziękuję bardzo.